Fundacja Akademia Antykorupcyjna w ramach projektu Aktywne Społeczeństwo Obywatelskie sfinansowanego ze środków Narodowego Instytutu Wolności Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich NOWEFIO na lata 2021-2030 chciała Państwu przedstawić podstawowe pojęcia z ustawy o ochronie sygnalistów. Celem dzisiejszego spotkania, dzisiejszego filmu edukacyjnego jest przybliżenie pojęcia sygnalisty oraz definicji zagadnień powiązanych ze zgłaszaniem nieprawidłowości. Omówimy sobie kilka podstawowych pojęć. Powiemy, kim jest sygnalista, czym jest kontekst związany z pracą, kim jest osoba pomagająca w zgłoszeniu, kim jest osoba powiązana z sygnalistą, czym są informacje o naruszeniu prawa, kim jest osoba, której dotyczy zgłoszenie, co to są działania następcze, czym jest informacja zwrotna, czym są działania odwetowe, co określa procedura zgłoszeń wewnętrznych, co powinien zawierać rejestr zgłoszeń wewnętrznych oraz czym są zgłoszenia zewnętrzne. To są podstawowe pojęcia z ustawy o ochronie sygnalistów. Pierwsze pojęcie sygnalista. Określone w artykule 4 ustawy, sygnalistą jest osoba fizyczna, która zgłasza lub ujawnia publicznie informacje o naruszeniu prawa uzyskane w kontekście związanym z pracą. W tym sygnalistą może być pracownik, tymczasowy pracownik, osoba świadcząca pracę na innej podstawie niż stosunek pracy, w tym na podstawie umowy cywilnoprawnej. Sygnalistą może być przedsiębiorca, prokurent, akcjonariusz lub wspólnik. Sygnalistą może być członek organu, osoby prawnej lub jednostki organizacyjnej nieposiadającej osobowości prawnej. Sygnalistą może być osoba świadcząca pracę pod nadzorem i kierownictwem wykonawcy, podwykonawcy lub dostawcy. Sygnalistą może być stażysta, wolontariusz, praktykant. Sygnalista może być funkcjonariuszem w rozumieniu artykułu 1 o zaopatrzeniu emerytalnym funkcjonariuszy Policji, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Agencji Wywiadu, Służby Kontrwywiadu Wojskowego, Służby Wywiadu Wojskowego, Centralnego Biura Antykorupcyjnego, Straży Granicznej, Straży Marszałkowskiej, Służby Ochrony Państwa, Państwowej Straży Pożarnej, Służby Celno-Skarbowej i Służby Więziennej. Sygnalistą może być żołnierz w rozumieniu ustawy o obronie ojczyzny. Ustawę stosuje się także do osoby fizycznej w przypadku zgłoszenia lub ujawnienia publicznego informacji o naruszeniu prawa uzyskanej w kontekście związanym z pracą przed nawiązaniem stosunku pracy lub innego stosunku prawnego stanowiącego podstawę świadczenia pracy lub usług lub pełnienia funkcji w podmiocie prawnym lub na rzecz tego podmiotu lub pełnienia służby w podmiocie prawnym lub już po ich ustaniu. To jest, proszę Państwa, definicja ustawowa sygnalisty. Drugim pojęciem, które padło już przy definiowaniu pojęcia sygnalisty, jest kontekst związany z pracą. Należy przez to rozumieć przeszłe, obecne lub przyszłe działania związane z wykonywaniem pracy na podstawie stosunku pracy lub innego stosunku prawnego stanowiącego podstawę świadczenia pracy lub usług lub pełnienia funkcji w podmiocie prawnym lub na rzecz tego podmiotu lub pełnienia służby w podmiocie prawnym, w ramach którego uzyskano informację o naruszeniu prawa oraz istnieje możliwość doświadczenia działań odwetowych. To jest definicja ustawowa kontekstu związanego z pracą. Osoba pomagająca w zgłoszeniu. Któż to jest? Tutaj również ustawa o ochronie sygnalistów definiuje precyzyjnie pojęcie osoby pomagającej w zgłoszeniu. Przez taką osobę należy rozumieć osobę fizyczną, która pomaga sygnaliście w zgłoszeniu lub ujawnieniu publicznym w kontekście związanym z pracą i której pomoc nie powinna zostać ujawniona. Kolejnym zagadnieniem jest osoba powiązana z sygnalistą. Jest to również osoba fizyczna, która może doświadczyć działań odwetowych, w tym współpracownik lub osoba najbliższa sygnaliście w rozumieniu artykułu 115 paragraf 11 ustawy Kodeks karny. Kolejnym zagadnieniem zdefiniowanym w ustawie jest informacja o naruszeniu prawa.
Należy przez to rozumieć informację, w tym uzasadnione podejrzenie dotyczące zaistniałego lub potencjalnego naruszenia prawa, do którego doszło lub prawdopodobnie dojdzie w podmiocie prawnym, w którym sygnalista uczestniczył w procesie rekrutacji lub innych negocjacjach poprzedzających zawarcie umowy, pracuje lub pracował lub w innym podmiocie prawnym, z którym sygnalista utrzymuje lub utrzymywał kontakty w kontekście związanym z pracą lub informację dotyczącą próby ukrycia takiego naruszenia prawa. Kolejne pojęcie: osoba, której dotyczy zgłoszenie. Przez taką osobę rozumiemy osobę fizyczną, osobę prawną lub jednostkę organizacyjną nieposiadającą osobowości prawnej, której ustawa przyznaje zdolność prawną wskazaną w zgłoszeniu lub ujawnieniu publicznym jako osoba, która dopuściła się naruszenia prawa lub jako osoba, z którą osoba, która dopuściła się w naruszeniu prawa, jest powiązana. Należy również przedstawić definicję działania następczego, rozumianego jako działania podjęte przez podmiot prawny lub organ publiczny w celu oceny prawdziwości informacji zawartych w zgłoszeniu oraz w celu przeciwdziałania naruszeniu prawa będącemu przedmiotem zgłoszenia, w szczególności poprzez postępowanie wyjaśniające, wszczęcie kontroli lub postępowania administracyjnego, wniesienie oskarżenia, działanie podjęte w celu odzyskania środków finansowych lub zamknięcie procedury realizowanej w ramach wewnętrznej procedury dokonywania zgłoszeń naruszeń prawa i podejmowania działań następczych lub procedury przyjmowania zgłoszeń zewnętrznych i podejmowania działań następczych. Również istotna jest definicja informacji zwrotnej, rozumianej jako przekazaną informację sygnaliście na temat planowanych lub podjętych działań następczych oraz przedstawienie sygnaliście powodów takich działań. To jest informacja zwrotna.
Działania odwetowe, czyli to, przed czym ustawa chroni sygnalistów działających w dobrej wierze. Przez działania odwetowe należy rozumieć bezpośrednie lub pośrednie działanie lub zaniechanie w kontekście związanym z pracą, które jest spowodowane zgłoszeniem lub ujawnieniem publicznym i które narusza lub może naruszać prawa sygnalisty lub wyrządzać lub może wyrządzić nieuzasadnioną szkodę sygnaliście, w tym bezpodstawnie inicjowanie postępowań przeciwko sygnaliście. To jest ochrona sygnalisty przed działaniami odwetowymi, również jednym z ważnych celów ustawy o ochronie sygnalistów. Kolejnym zagadnieniem, które chcieliśmy Państwu przedstawić, jest procedura zgłoszeń wewnętrznych. Cóż ona określa? Określa ona wewnętrzną, po pierwsze, wewnętrzną jednostkę organizacyjną lub osobę w ramach struktury organizacyjnej podmiotu prawnego lub podmiot zewnętrzny upoważniony przez podmiot prawny do przyjmowania zgłoszeń wewnętrznych. Po drugie, procedura również określa sposoby przekazywania zgłoszeń wewnętrznych przez sygnalistę wraz z jego adresem korespondencyjnym lub adresem poczty elektronicznej. Bezstronną wewnętrzną jednostkę organizacyjną lub osobę w ramach struktury organizacyjnej podmiotu prawnego upoważnione do podejmowania działań następczych, włączając w to weryfikację zgłoszenia wewnętrznego i dalszą komunikację z sygnalistą, w tym występowanie o dodatkowe informacje, przekazywanie sygnaliście informacji zwrotnej. Funkcję tę może pełnić wewnętrzna jednostka organizacyjna lub osoba, o której mówiliśmy wcześniej, jeżeli zapewniają te osoby bezstronność. Procedura zgłoszeń wewnętrznych musi również zawierać tryb postępowania z informacjami o naruszeniach prawa zgłaszanymi anonimowo. Obowiązek potwierdzenia sygnaliście przyjęcia zgłoszenia wewnętrznego w terminie 7 dni od jego otrzymania, chyba że sygnalista nie podał adresu do kontaktu, na którym należy przekazywać informacje zwrotne. Obowiązek podjęcia z zachowaniem należytej staranności działań następczych. Procedura określa też maksymalny termin na przekazanie sygnaliście informacji zwrotnej.
nie przekraczający 3 miesięcy od dnia potwierdzenia przyjęcia zgłoszenia wewnętrznego lub w przypadku nieprzekazania potwierdzenia 3 miesięcy od upływu 7 dni od dnia dokonania zgłoszenia wewnętrznego. No, chyba że sygnalista nie podał adresu do kontaktu, na który należy przekazać informację zwrotną. Ostatnim elementem, który musi zawierać procedura zgłoszeń wewnętrznych, jest zrozumiałe i łatwo dostępne informacje na temat dokonywania zgłoszeń zewnętrznych, czy to do Rzecznika Praw Obywatelskich albo organów publicznych oraz w stosownych przypadkach do instytucji, organów oraz jednostek organizacyjnych Unii Europejskiej. Jednym z pojęć określonym w ustawie jest rejestr zgłoszeń wewnętrznych. Co taki rejestr powinien zawierać? Jakie elementy? Po pierwsze, numer zgłoszenia, przedmiot naruszenia prawa, dane osobowe sygnalisty oraz osoby, której dotyczy zgłoszenie, niezbędne do identyfikacji tych osób, adres do kontaktu sygnalisty, data dokonania zgłoszenia, informację o podjętych działaniach następczych oraz na zakończenie datę zakończenia sprawy. Dane osobowe oraz pozostałe informacje w rejestrze zgłoszeń wewnętrznych są przechowywane przez okres 3 lat po zakończeniu roku kalendarzowego, w którym zakończono działania następcze lub po zakończeniu postępowań zainicjowanych tymi działaniami. Ostatnim elementem, który chcieliśmy Państwu dzisiaj przedstawić, jest definicja zgłoszenia zewnętrznego. Cóż to jest zgłoszenie wewnętrzne? Mianowicie mówi o tym artykuł 30 ustawy. Stwierdza on, że sygnalista może dokonać zgłoszenia zewnętrznego bez uprzednio dokonania zgłoszenia wewnętrznego. Zgłoszenia zewnętrzne są przyjmowane przez Rzecznika Praw Obywatelskich lub dowolny organ publiczny. To jest bardzo istotne. Sygnalista może zgłosić do Rzecznika Praw Obywatelskich, ale też może zgłosić do dowolnego organu publicznego.
Oczywiście Rzecznik Praw Obywatelskich oraz organ publiczny są odrębnymi administratorami w zakresie danych osobowych podanych w zgłoszeniu zewnętrznym, które zostały przyjęte przez te organy. Proszę Państwa, to są podstawowe definicje, podstawowe pojęcia określone w ustawie o ochronie sygnalistów. Jeżeli będziecie Państwo chcieli, jeżeli Państwo macie jakiekolwiek pytania, chcecie podjąć wspólne z nami działania, zapraszamy do współpracy. Adres mailowy info@akademiaantykorupcyjna.pl lub też przez stronę internetową akademiaantykorupcyjna.pl lub też telefonicznie. Telefony dostępne są również na stronie naszej fundacji. Dziękuję Państwu. Do widzenia.